Boski kącik Pakera Otaku.
Kulturystyka, kurwy! Kurwy! Siedzę w domu, rozpiera mnie moc. Nie jest ważne, czy to dzień, czy noc. Czuję, że energia każe mi wstać, iść na siłownię i czadu dać. Stoję przy wejściu, a wiara w szoku. W ogóle pakuję już prawie pół roku, ale nie ma gościa o takich rozmiarach, który miałby więcej w łapie i w barach. 200 kilo oczywiście polewka, ale może być to dopiero rozgrzewka. Efekty genetycznego daru. Niedługo zabraknie dla mnie ciężaru. Łapię za sztangę, podnoszę do góry. Czuję, że mógłbym rozwalać mury. Cisnę ten ciężar na podłogę. Ładujcie więcej, wytrzymać nie mogę. Nie mam się, jestem kulturystą, turystą, ale to nie wszystko. Mam siłę wielkiego powera. Dzisiaj lepiej ze mną nie zadziera. Mam mięśnie, jestem kulturystą, turystą, ale to nie wszystko. Mam siłę wielkiego powera. Dzisiaj lepiej ze mną nie zadzieraj. Niektórzy w ogóle mnie nie rozumieją. Cały czas się tylko ze mnie śmieją. Czekajcie chwilę, zbledną wam twarze. Jeszcze miesiąc, ja wam kurwa pokażę. Tak, pojadę na zawody, chociaż może jestem za młody. Takie czasy i ja tak sądzę. Ten ma mięśnie, kto ma pieniądze. Dostaniesz wszystko, czego tylko pragniesz. Metanabol, Winstrol i Omnadren. Nie ma pakowania bez dopalaczy. Łatwo i szybko, cokolwiek to znaczy. Będę miał największą sylwetkę. Wstrzyknę sobie jeszcze tylko setkę. Czuję, że w żyłach koks mi pulsuje, bo tak się właśnie dzisiaj pakuję. Mam mięśnie, jestem kulturystą, turystą, ale to nie wszystko. Mam siłę wielkiego powera. Dzisiaj lepiej ze mną nie zadziera. Mam mięśnie, jestem kulturystą, turystą, ale to nie wszystko. Mam siłę wielkiego powera. Dzisiaj lepiej ze mną nie zadzieraj.
Następny dzień zaczął się normalnie, ale nasz sportowiec poczuł się fatalnie. Przyjechała karetka, zaraz go zabrali, lecz odleciał, zanim dojechali do szpitala. Położyli go na stół, zrobili sekcję, przecięli w pół. A gdzie tu serce i gdzie wątroba? Zostało sito, o jaka szkoda. Miał mięśnie, był kulturystą, kulturystą, ale to nie wszystko. Chciał zadziwić cały świat, nie dożył jednak 19 lat. Miał mięśnie, był kulturystą, kulturystą, ale to nie wszystko. Chciał zadziwić cały świat, nie dożył jednak 19 lat. Miał mięśnie, był kulturystą, kulturystą, ale to nie wszystko. Chciał zadziwić cały świat, nie dożył jednak 19 lat.
O! <laughs> Się wybierze najlepsze.
Tak.
Widać mistrz i uczeń. A tutaj ile? 120?
140.
O Boże.
No więcej już nie założę.
No widzę, właśnie nie ma jak zaczepić.
Nogi blisko, znaczy sztanga blisko nóg, pochylony. O.
O chuja.
Dobra. <laughs>
Dupa.
Nogi są dziewicze, to jeszcze jest tam może jeszcze okazja do setki, żeby przytyć.
Nie, nie widać tak źle. Poza tym jak chodzimy na te piesze dalekie wędrówki, to masz kondycję. Ja myślałem, że tam po kilometrze się zasapiesz, bo nogi nie ćwiczone, a tu wytrzymałość. Ja kiedyś w szczycie formy to chyba z dziesiątką się podciągałem ze sznurem.
Może się tam wchodzi, bo już się nagrywa.
O kurde!
To się kameruje.
Może jakąś dwójkę powinienem sobie.
No i tak nad chwytem szeroko, no to...
O. A na chwytem się już nie podciągałem bardzo długo. Tam tylko młotki. Małpie chwyty.
Ogólnie i tak więcej już nie będę mógł brać, bo urwie się drążek.
No.
No jeszcze mam 32, mógłbym dorzucać. Jak wskoczy mi kiedyś siła na tym. To na razie mało. Teraz ty.
Jeszcze nie było testowania drążka. Jakby tak spadł.
No jak mi kiedyś spadł.
Spadł?
Tak, ale nie tak, że szybko, tylko powoli.
Aha.
Miałem 40 pod sobą, więc...
A pamiętasz, jak mi w Płocku i tak do kolana palłem w posadzkę? O kurwa. Czekaj, może tak?
Nie, nie, tak tu za plecy tutaj właśnie.
Tak? A. Czekaj, to może zdejmę koszulkę.
I się trochę rozbierz.
Zobaczymy, jak plecy pracują. Powiedz kiedy?
No już rób, rób, rób. To się kameruje. O, łysinę też widać. <laughs>
Troszkę dam rady.
No, jeszcze 4.
I nie krzyczysz tak jak ten Małecki, czy jak on, no?
No, Małecki Wojfel.
No. Z drugiej strony.
Tak, czekaj, idę.
Wymyśliłem sposób na chwyt. Podtrzymanie tym. Tutaj, tak. Tak. I to podtrzymuję nad tym. Tu będzie lepiej widać. Może też tak spróbuję nogę wyciągnąć do tyłu.
No, bo tak na wyprostowanych robisz tak dziwnie trochę.
No nie, po mistrzowsku. Jeszcze masz siłę na podchwyt. 25-kilówkowy. Ja to pewnie robię idealnie prosto, a ty widzę robisz tak do tyłu po łuku.
No trzeba do brzucha tak, plecy mają pracować, a nie bicki.
No, no. A właśnie. Ej, chwilę odpoczynku. Ojej. O kurwa. <laughs> O. Aż mi się jajco wrzyna. Jak tam krzyczeli hej, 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 to mi się przypomniała ta Japonka na Magnificonie, to tak hej, hej.
Była.
Nie myślałeś wrócić do YouTube'a?
Myślałem, tylko muszę kwestia co. No teraz jest tak nowa Ace Racka, więc może będzie coś tam dało robić fajnego.
Mhm. Ludzie tęsknią.
No, teraz ty.
Ta 70 to tak jakby nic dla ciebie.
No tak, bym robił większą, nie? Ale żeby nie zmieniać tych ciężarów, to jeszcze grobisz.
A nie, ja jestem dopiero na 50. A tu 20 kilo do przodu.
No.
Ludzie, ja robię 50, a tu się 70. 50% do przodu. Tu już mi zaczynało schodzić i nie chciałem, żeby to rypło.
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej.
Ale jakoś dałem radę. O, patrz.
Popatrz.
O.
Spracowane ręce.
Tak. Kurwa.
Dobra, dobra.
Tu się ściąga.
Najwyżej z rękawiczka trzecią serię zrobisz.
No nie wiem. Można spróbować. A patrzyłem tam ten filmik, no to Wszechstronny Mistrz już ponad 20 tysięcy wyświetleń ma.
Wizytówka. No. Ja to nie cierpię igieł, tak jak Songo, <laughs> to sobie nie wyobrażam codziennego kucia.
No nie codziennego tam, jak ci co oglądam, to mówią tam raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu się robi zastrzyk, nie? Siadaj.
Nogi zarzucam jak na konia. Pompa. Po treningu.
No niestety światło nie jest aż tak dobre, żeby...
<laughs> Jak Wojtek. <laughs> O kurde, jak tak napiąłem, to aż tutaj poczułem taki promień, taki prąd.
Sram jak sra?
A sram!